Cześć kochani, witajcie cieplutko. Jest wpół do 11, Oskar przyszedł na drzemkę. Zostało mi trochę ziemniaków, mam zabiegany cały dzień, zresztą jak wiecie dzisiaj. Odkładam je i będą na kopytka. Oczywiście dzisiaj nie dam rady zrobić kopytek. Już kończy mi się gotować zupa pomidorowa, bo to wiecie, najszybsza opcja, żeby zrobić obiad, to jest ugotować zupę pomidorową. Dobra, kopytka zrobię jutro, idę zaraz się umalować. Już sobie zrobiłam plamę. Dziś mi się zapodziały wszystkie moje czarne sukienki. Ja mam ochotę na czarną sukienkę. Dobra, ziemniaki, kończę zupę, jeszcze tu mam mleko, muszę ugotować młodemu. On sobie zasnął, bo wstał po 7. Więc poszedł spać, bo nie wiem, czy dzisiaj będzie miał czas jechać. Muszę zaprowadzić Nikolę, na piechotę idziemy, bo no ładna pogoda, chyba że nie chcę się samochodem, wiecie co, iść specjalnie. Więc pójdziemy na piechotę. Na spacerek, a potem po nią jedziemy. I nie wiem, jak to zrobię. Czy opłaca mi się do domu wracać? Na 15 mamy szczepionkę, zanim zrobimy. Na 17:30 ja mam. Nie wiem, nie lubię takich dni. <clears throat> Nie lubię takich dni. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz, co nie? Czekajcie, zrobię sobie wodę, garnek. Jeszcze się idę umalować. Dobra. No, jak to jeszcze? Wrzucę włoszczyznę. Czekajcie. Sprawdźmy stan warzyw. Już jest dobry. Zaraz będzie koncentrat. Ale wiecie, to najlepszy smak daje, co nie? Dobra, jeszcze teraz spróbuję. Dobra, niech sobie dochodzi. A ja wstawię to na drugi garnek, znaczy drugi palnik. A tutaj już zacznę gotować kaszę młodemu. Czekajcie, żebym przez przypadek nie wzięła tej łyżki do kaszy jego. Tutaj mam jego kaszę manną, łyżkę. Gotuję. A i wiecie, że chodzą mi cały czas po głowie te spodnie? Z jednej strony mi się nie podobały, z jednej strony mi się podobały. Sama nie wiem. No nie, zastanawiam się. Ale do tego krótki top, znaczy krótsza jakaś bluzka. Teraz tak jest modnie, co nie? Idę się zaraz umalować, nałożyłam filtr, niech mi się wchłonie. Oczywiście już dwa prania zrobiłam, no ale skoro wstaliśmy wcześnie, Nikola ma na 12:30. No to skoro wstaliśmy wcześniej, to ja pierwsze co wstawiłam pranie, wypiłam kawę, chociaż może jeszcze jedną. Oskar był taki marudny. W nocy też mi spać nie dał, kopał, kurde, kręcił się. Dobra, zamykaj się. No ale co? Nie mogłam potem znaleźć książeczki. Nie wiem, czy będą potrzebne, czy nie, ale wolę ze sobą zabrać.
No właśnie. Dobrze, że wczoraj pojechałam, załatwiłam tamto. Dobra, szybciej. Więc wiecie, to już jest z głowy. Ten papierek tylko do szkoły po pieczątkę. Dzisiaj podobno ma przyjść moje Allegro. Już się spóźnia chyba z 2 czy 3 dni. Zmieniają termin dostawy. Jak mi to przyjdzie, to zabieram się za szafę. Więc mam nadzieję, że przyjdzie szybko, żebym to zdążyła zrobić. Stoicie nisko i znowu wyglądam, jakbym miała jakieś <laughs> wiszące wory pod oczami albo... Dobra, nieważne. Okej. To niech to się zacznie grzać, a ja pójdę szybko, nałożę może sobie ten podkład, co? Nie lubię, czekajcie, jeszcze ciut. Nie lubię tracić czasu przy takim gotowaniu. Dobra, to sobie zostawię, tu położę. Dobra, nie, ale to. Zanim to się zagrzeje. Jeszcze kosz cały jest do, wiecie co, przesegregowania. Dobra, to chodźcie, idę nałożyć podkład. Zaraz, żeby nie wyszło, wiecie co? Że mi kasza wykipi. O, znaczy kasza jeszcze nie, bo tam nie ma kaszy, ale mleko. Ale zanim się podgrzeje, to kilka chwil mam. No więc wiecie, ja to będę tak biegać. Ja tak często robię. Robię coś, kaszę gotuję, ścielę łóżko. Położę prześcieradło, koc, kołdrę, szybko biegnę pomieszać. Potem poduszki i tak na raty. Może jakiś park zahaczę. Nie chce mi się, wiecie co, jechać do domu, bo to jest strata czasu. No bo podejrzewam, że będziemy mieć 2 godziny. Nawet niecałe. To co, zdążę dojechać, nawet już nie do domu, myślałam, żeby do rodziców, bo troszeczkę bliżej tam. I co? I wejdę i co? Zrobię za herbatę, nie zdążę się zagotować wodę, będę musiała znowu jechać. Jejku, jeszcze jakbym mogła zostawić Oskarka, ja nie mam co z nim zrobić. No to muszę ze sobą go brać. Jutro na pobranie krwi też muszę go ze sobą zabrać. Nie wiem, jakiego dnia wy to oglądacie, ale jutro jest u mnie piątek. No, więc jak wypada niedziela, no to nie wiem nawet, czy niedziela jakoś, jak to wypada u was. No i muszę z nim jechać, zobaczymy, jak to będzie z samego rana. Nikola do szkoły ma na rano, więc na 8, więc wyszykuję ją. On i tak zawsze wstaje. Ciemno tu jest, jak zwykle. No więc on wstanie, ubierzemy się, zje coś. Zanim Nikola wychodzi ze szkoły, to ja już kawę wypiję. A nie, no tak trzeba być. Dobra, to się wodę napiję. Dobra, i pojedziemy. Krew to szybko, tylko mam nadzieję, że on nie będzie, wiecie, się bulwersował, denerwował. Poczekajcie, idę zrobić kaszę. Mleko w sensie. Nie będzie się bulwersował, wiecie, że coś mu się dzieje. I czy będzie chciał siedzieć ładnie. Czekajcie, bo zupę wyłączyłam. Okej, to tutaj trochę zmniejszę gaz. Przemieszam, żeby nie No i dobra. Przy takim gotowaniu kaszy zawsze mam dwie łyżki mokre. Brudne, bo jedną łyżką mieszam sobie mleko, zanim się troszeczkę zagrzeje, a potem jakbym dała tą łyżkę, to przecież całą obklei mi się w kaszy. Dobra, szybko czymś malować. Nie ma czasu. Nie ma czasu. Zabiegany dzień. Dopiero wieczór będę miała luźniejszy, więc nie wiem, czy mi się uda pobiegać dobry ten. Gdzie jest w ogóle mój podkład? I gdzie ja wsadziłam swój ten korektor? To wszystko powinno być w jednym miejscu. Musiałam gdzieś wsadzić. Oni mi tu grzebią. Jest tu podkład, okej, ale nie mam korektora tego, który kupowałam. No nawet nie pamiętam. Czekajcie, jaki to był korektor? Dobra, nie wiem. Ale mam brudne lusterko, znowu zachlapane. Oskar jak myje zęby, to wiecie co? Ojejku, jak ja tutaj słabo wyglądam u Was. Ale dobra. W rzeczywistości wyglądam lepiej. On jak myje zęby, to po prostu lusterko to jest... Może zbliżmy się. O, proszę bardzo, plama na nosie. By nie było zaraz jakiś... Tutaj brwi mam całe... No dobra. Okej. Jest jakoś. Położę gąbeczkę. Myjecie za każdym razem gąbeczkę? Ostatnio myłam kilka razy, codziennie. A teraz znowu nic, co nie myję dzisiaj. Dobra, ale ważne, żeby wyschło, nie? Zamówiłam zresztą sobie takie też, o fajnie jakby przyszły. Zawsze na tym puszku dużo się zbiera. Fajnie jakby przyszły te takie do jajeczek, znaczy do gąbeczek takie do przechowywania, bo nie mam w sumie, powiem Wam, że jak gdzieś jadę, to nie mam w co spakować gąbeczki. Nie? Więc takie właśnie jajeczko sobie zamówiłam. Było takie coś kiedyś chyba w Action. Ja tego nie kupiłam, bo stwierdziłam, a po co mi to, jak ja zawsze jestem w domu. O właśnie guzik, prawda, czasami gdzieś pojechałam, czy do mamy, czy coś i musiałam papierki owijać. A tak to wiecie, nawet jak się umyje go, no to on może sobie wyschnąć, bo tam są dziurki. Rozumiecie? Rozumiecie, nie? O co chodzi? Rozumiecie? Użyłam swetr. Sukienka, nie mogłam znaleźć żadnej sukienki czarnej. Żadnej, tylko tą znalazłam. A przecież mam, ale taką, wiecie, na ramionczka. Nie taką z długim rękawem. Bo z długim rękawem to ja mam. Nic nie kipi? Mam nadzieję. Dobra, szybko. Ja to się rozłączę może, co? Bo będzie za długo trwać. To wy się przeniesiecie do jakiegoś ciekawszego momentu dnia. Zakręcę się. Kręcę się. Zakręcę się. Oby kasza nie wykipiała, bo to będzie święty warte, co nie? Dobra, teraz reszta makijażu, a wy za chwilę do jakiegoś ciekawszego momentu, bo tu będzie długo trwało i nudno może być. No i dobra, przyszło moje zamówienie. Nikolę odwiozłam jednak samochodem, dlatego że się nie wyrobiłabym nawet ze śniadaniem. Mam, przyszło ogromne pudło. Przesuń się! Przesuń się! Takie duże. Dobra, otwieramy to. Przesuwaj się. Ojeju, zobaczcie, ja miałam wziąć nóż. A to jest do tego.
Potem to zero.
Do gniazd nasiennych owoców. Jabłek zwłaszcza.
No to poszło.
No dobra, może, ale przesuniesz się, Ptysiu? Weź paluszki. Nie chcecie? Dobra, damy radę tym też. O.
Także od razu zrobimy segregację. Znaczy nie, ja już po segregację zrobiłam. Bardzo dużą segregację, bardzo dużo wyniosłam. Oddałam zabawek. Więc to wszystko ląduje tu, mam nadzieję, że się zmieścimy. Będę mogła teraz zabrać się za porządek w szafie. Okej, uwaga.
Okej.
Ojej, a po co te wypełniacze jeszcze? Nie no. A żeby się nie uszkodziło, okej. Takie w sensie te.
Mama, mami.
Mam nadzieję, że za szybko nie zostanie to połamane. Uuu. Uuu. Ciężkie. A to puste. Dobra. Tym się zajmiemy później, chociaż to dobre będzie na jakieś takie ozdoby. Tutaj chodź, tu. Tu mam najciekawsze. Czyli pudełko. Taksówka była, ale nie walimy tym. Ale szybciej przyszło niż ja bym pojechała do tego Action. Czy gdziekolwiek indziej. Ojej, ile tego jest. Nie, bo ty połamiesz to, królu. Musimy nożyczki wziąć. Dobra. Oskar już wziął narzędzie. Zobaczcie, jakie ma narzędzie Oskar. Od razu posprzątamy te zabawki. Tu już nie będziemy czekać. To sprzątamy zabawki, a ja resztę sobie ogarnę od rana. Dzisiaj to ja nie mam czasu, bo mamy 2 godziny. Z kawałkiem nawet. To więc wiecie. Gorzej, już mam obiad ugotowany, wysuszony, czy suszy się pranie. Tylko jeszcze podłogi. Oskar już spał też.
Mhm. Dobra, ale ty mi pomagasz. Do tej folii? Widzicie, sprzedawca, sprzedawca. Ostatnio jak zamawiałam, to nie było chyba takiej folii. Dobra. Ojeju. Misiu. Ile tego jest? To na plastiku będzie. Dobra, udało się, dostaliśmy. Udało się, hurra! Ty brudny jesteś, ale musimy się... Ojej, jeszcze to jest zaklejone, no nie wierzę. To będzie rok trwało. To otwieraj, te przykrywki. Ale to jest, poczekajcie. Jakie to były? Ojoj, aha.
80 takie. To na zabawki. A to wąskie jest, takie w sensie... A szerokie. No dobra. O, super, to tu idzie. To idzie do tego. Te są na kółeczkach chyba.
Mama, to!
No, o. Jeszcze, a, kółeczka do tego. A to tu, tak? I co tutaj będzie?
No, no.
No chyba kółeczek, bez kółeczek są. Dobra. Dobra, chociaż trochę będą ogarnięte te zabawki. To co tutaj robimy? Wkładamy wszystkie zabawki. Chodź szybko. Mam wodę, zrobię sobie kawę. To nie wygląda tak, jak ja chciałam, żeby wyglądało. Przykrywka jest absolutnie niepotrzebna. Mogłam wziąć takie pudełko bez przykrywki.
Ojej, znowu źle wyglądam, ale nieważne. Już się zmęczyłam, zawiozłam Nikolę, bo na piechotę naprawdę byśmy się nie wyrobili. Ogólnie ono jest okej, wszystko z tym dobrze, no tylko, że to i tak cały czas jest bałagan, mimo że dużo zabawek naprawdę jest wyjętych, bardzo dużo oddanych. To nie wygląda tak, jak ja bym chciała. Ja myślałam, że to będzie na płasko, wiecie, zamknięte, a jednak tam rowerek, który musi być w domu, bo ona nim jeździ. Tam jest ta kopara, ona nie jeździ. Tutaj samochodzik na nie jeździ. On nie da w ogóle, w sensie kopara, tak, tu wam pokazuję. Jego rowerek, jego kopara, bo bez kopary może trochę łyżkę podniesiemy. O. Dobra, strasznie swoją drogą głośna, ale fajna kopara. Tutaj jest jego Mercedes. Więc co, wszystko jest potrzebne, co nie panu? Nie da się tego. No i to, i tam jest jeszcze taki samochodzik mniejszy. O ten, on musi go mieć, bo to się nim bawi. Tu jeszcze był, tak, tu jeszcze, a nie, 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 tak, to jest Oskarka.
Tala?
Już nie wyciągaj, już to poukładałam. Podniosłam uchem, masz. No dobra, już tak, wszystko jest Oskarka, już dobra, już to pokazuję, bo będzie się z tym jeździć.
A moje na górę.
Dobrze, ale już chodź. Tutaj mamy karton, zobacz. Tym kartonem miałeś się bawić. O, tu wkładamy. Chodź. Tu układałam. No dlatego to źle wygląda, bo mi... No ale nic na to nie poradzę, dopóki ma zabawki. A tego nie wyniosę, bo on się tym bawi. To i tak był jeszcze jeden rowerek i go wyniosłam. Chociaż tyle. Dobra, chodź! Chodź.
No.
Wszystko się teraz podoba.
To baba?
Podoba się wszystko? Brudny w jajecznicy, kolega w pomidorach. Ale zaraz się będziemy przebierać. To ja idę, zadzwonię do mamy.
No nie mamy.
Bo dzwoniła. I co ty pewnie bałagan zrobisz?
Ojej. Tepa.
Telefon. Dobra, jeszcze zapomniałam o tej piłce, bo... Ale może ją chociaż wyniosę. Taka piłka do skakania. Swojego czasu były dwie takie. To było dużo miejsca zajmowały. A nawet przez chwilę były trzy. Szczotkę mam, pójdę zamiatać. Za piękna, wspaniała wiadomość właśnie do mnie doszła. Zadzwonił do mnie telefon pani ze szpitala. Sorry, telefon trzymam. Nikola ma na 15, a ja miałam na 17:30 i właśnie pani dzwoniła, czy jest możliwość, żebym przyszła na 15:30. Jak jest idealnie, Nikola, zdążymy zrobić szczepionkę i ja pójdę sobie do ortopedy po skierowania normalnie, git, bo już myślałam, że już miałam plany kilka w głowie, co tu zrobić, żeby, nie wiem, nie opłacało mi się wracać, co tu robić w sumie z dziećmi w ogóle, plac zabaw, piach, potem znowu iść brudne i w ogóle, więc... A, teraz już spokojniejsza jestem. Jestem już spokojniejsza, jak dobrze. Ach, wiecie, z Nikolą to nie ma problemu, bo ja sobie pójdę nawet posiedzieć gdzieś, a nie wiem, nawet byśmy poszły sobie gdzieś na kawkę, na cokolwiek, na lody, ale z Oskarkiem, no on nie usiedzi w miejscu. On tu już mi taką awanturę zrobił, już tu porozwalał wszystko, że wiecie co, że ja już mam dzisiejszego dnia dość, ale cieszę się, że ten dzień jeszcze nie będzie taki zły. Obiad zrobiony, pojadę, szybko wrócę, cudownie. Dobra, mama do mnie dzwoni, ja teraz sobie dzwonię, idę kawę sobie przyniosę. Więc na lajciku, jak wspaniale, och, jak ja się cieszę, że pan doktor chciał wcześniej.
I love you! <laughs> Taka drobnostka naprawdę może zrobić dzień. Co to za ubrania lecą? Zaraz się sprzątnie. A poza tym nie, no nie będę sprzątać, bo Nikola miała to przez chwilę. Przebrała się z piżamy w ubrania. I co? A, jajecznica na sukience. I wiecie, no wróci, to się przebierze z powrotem, nie? To miała z pół godziny. Dobra, to ja swoją torbę muszę też rozpakować. Z tymi ciuchami. Jeju, jak ja się cieszę, uwierzcie mi. Jak ja dzisiaj źle wyglądam i czuję, że źle wyglądam, jak nawet nagrywam, bo a szczerze mówiąc, no dobra, ja jeszcze włosy mam nieuczesane, bo zajęłam się gotowaniem i tak dalej, praniem, gotowaniem obiadu, makaronu. Nikola jeszcze wymyśliła sobie makaron z warzywami, z warzywami smażony, więc ja tutaj gotowałam dużo. Ale fajnie! Może wieczorem zabiorę się za szafę? Lustro znowu prosi. Z tej strony jest trochę lepiej. Wygląda to. Wyglądało lepiej, wiecie. Będzie wyglądało lepiej, jak już wszystkie zabawki znikną, ale nie wiem, kiedy to nastąpi, kiedy mój syn przestanie się bawić. Albo nie wiem, co ja sobie myślę. Nie wiem. Dobra. Idę po kawę. Happy, happy, happy. Powiem wam, że nie takie łatwe jest z nim. Jest taki niegrzeczny. Mamy pół godziny czekać, jest dużo ludzi. Oprócz tego roszczeniowi ludzie już widzę, że są, którzy nie wiedzą, na którą godzinę mają. A ten tam po prostu fika mika i nie mam siły. Nie mam siły, po prostu już wykończył mnie. A jeszcze z 15 minut musimy poczekać i o ile wejdziemy o czasie, choć w co wątpię. No. Mówię, <laughs> mówię, pomyślałam, że wyjdziemy na dwór, pochodzimy dookoła, ale zrobiliśmy dwa kółka, on wyrywa się tam wszędzie, wiecie co? Też ulica jest, też tam jest niebezpiecznie. No więc tutaj coś znalazłam miejsce, może nas nie pogonią, taki parking. Ale na razie jest bezpiecznie, bo żadnych samochodów nie ma. No, z jednej strony fajnie, że przełożyli mi godzinę, ale nie wiem, czy wejdziemy o czasie. Chociaż z drugiej strony i tak jest lepiej niż do 17. No potrzymaj Miśka, bo ja już biorę jego. Dobra, idziemy, zobaczymy, może coś poszło. Idziemy? No idziemy, chodźcie, idziemy tam. Z dziećmi to jest z dziećmi. Samemu to się naprawdę inaczej załatwia wszystko. Dobrze w domu.
Sportowiec, dawaj, dawaj. Światełka są. Są, uwaga, bo tu błoto. Szybką rundkę. Taką dość szybką, powiem wam, że chłodno jest, naprawdę chłodno. Jeszcze się nie rozgrzałam, jeszcze czuję taki chłód. No i co? Chyba trzeba będzie jakieś koszulki wkładać. O, tu już wyschło to błoto. No, chociaż wiem, że jak dobiegnę tam kawałek dalej jeszcze, z pół kilometra, to zrobi mi się gorąco. A ja tutaj melduję się i żegnam się z wami. Jutro mam więcej badań niż myślałam. Nie wiem, czy z wynikami wyrobimy się. Myślałam, że to tylko krew, a tu jednak, kurde, zaszaleli. No nie wiem. Zobaczymy, czy ja będę mogła zrobić, co będę mogła zrobić z Oskarem, bo no, nie wiem. Zobaczymy. Jutro się dowiecie, także papa. Pa.